Cześć, jestem Ania i chcę Cię nauczyć mówić po polsku. Dzisiejsza lekcja jest o kolorach. Słuchaj tekstu i udziel krótkiej odpowiedzi na każde pytanie. Lekcję powtórz kilka razy, aż do momentu, kiedy płynnie będziesz potrafił odpowiedzieć na wszystkie pytania. Zaczynamy. Bardzo lubię niebieski kolor i mam dużo niebieskich ubrań. Jaki kolor bardzo lubię? Niebieski. Lubię niebieski kolor. Czy lubię czerwony kolor? Nie. Nie lubię czerwonego koloru. Lubię niebieski. Jakie są moje ubrania? Niebieskie. Mam dużo niebieskich ubrań, bo lubię niebieski kolor. Czy mam dużo zielonych ubrań? Nie. Nie mam dużo zielonych ubrań. Mam dużo niebieskich ubrań. Twoja czapka i szalik są czerwone. Czy twoja czapka jest czerwona? Tak, twoja czapka jest czerwona. Czy twój szalik jest różowy? Nie, twój szalik nie jest różowy, jest czerwony. Jakiego koloru jest twoja czapka? Czerwonego. Twoja czapka jest czerwona. Co masz czerwone? Czapkę i szalik. Masz czerwoną czapkę i szalik. Twoja czapka i szalik są czerwone. Zosia ma czarnego kota i brązowego psa. Czy Zosia ma brązowego kota?
Nie. Zosia nie ma brązowego kota. Zosia ma czarnego kota. Zosi kot jest czarny, a pies jest brązowy. Czy Zosi pies jest brązowy? Tak. Zosi pies jest brązowy. Zosia ma brązowego psa. Jaki jest Zosi kot? Czarny. Zosi kot jest czarny. Co Zosia ma brązowego? Psa. Zosia ma brązowego psa. Słońce ma kolor żółty, a niebo jest niebieskie. Czy uważasz, że słońce jest zielone? Nie, słońce nie jest zielone. Słońce jest żółte. Słońce ma zazwyczaj żółty kolor. Jakiego koloru jest niebo? Niebieskiego. Niebo jest niebieskie. Niebo zazwyczaj jest niebieskie. Jakiego koloru jest słońce? Żółtego. Słońce ma zazwyczaj żółty kolor. Czy uważasz, że niebo jest czerwone? Nie, niebo nie jest czerwone. Niebo jest zazwyczaj niebieskie. Myszy są zazwyczaj białe lub szare. Jakiego koloru są zazwyczaj myszy? Białego lub szarego. Myszy są zazwyczaj szare lub białe. Czy uważasz, że myszy są różowe? Nie, myszy nie są różowe. Myszy są zazwyczaj białe lub szare. Co jest zazwyczaj białe lub szare?
Myszy. Myszy są zazwyczaj szare lub białe. Myszy mają zazwyczaj biały lub szary kolor. Polskie krowy są biało-czarne. Czy polskie krowy mają biały i czarny kolor? Tak, polskie krowy mają biały i czarny kolor. Są biało-czarne. Jakie są polskie krowy? Biało-czarne. Są białe i czarne jednocześnie, więc są biało-czarne. Czy uważasz, że polskie krowy są fioletowe? Nie, polskie krowy nie są fioletowe. Polskie krowy są biało-czarne. Krowy Milka są fioletowe. Co jest biało-czarne? Polskie krowy. Na przykład polskie krowy są biało-czarne. Trawa jest zazwyczaj zielona. Co ma zazwyczaj zielony kolor? Trawa. Trawa jest zazwyczaj zielona. Trawa ma zazwyczaj zielony kolor. Czy trawa jest zazwyczaj różowa? Nie. Trawa nie jest różowa. Trawa jest zazwyczaj zielona. Jaki kolor ma trawa? Zielony. Trawa ma zazwyczaj kolor zielony. Trawa jest zielona. Jakiego koloru jest trawa? Zielonego. Trawa jest zazwyczaj zielonego koloru. Trawa jest zielona. Trawa ma zielony kolor.